w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie dwudziestego dziewiątego lipca na porannej analizie technicznej. Szybko ogłoszonko, zapraszam do grupy Kryptospekulanci, materiały szkoleniowe, dużo wiedzy, strategie, codzienne live'y na żywo, alerty, poranne odprawy, sygnały yy, oraz nasza druga grupa po dołączeniu jest druga grupa K S Pozycje, gdzie rozgrywamy pozycje. Prowadzę za rączkę, ok? Od A do Z, gdzie wejść, gdzie wyjść, yy, jak ktoś się uczy, to myślę, że no nie ma nic lepszego do nauki. Dobra, przechodzimy sobie do Bitcoina. Zanim przejdziemy do Bitcoina, to jedna ważna rzecz. Słuchajcie, kiedy szuka się wejść na giełdzie w monetę? Kiedy cena spada, ok? Nie kiedy rośnie. Większość z Was szuka wejść, jak moneta rośnie. Pamiętajcie, że jako osoby handlujące na giełdzie <clears throat> musicie szukać wejścia na spadkach. Jak jest zła atmosfera, nikt nie chce kupować, wszyscy mówią o dołkach, wtedy szukamy wejścia. No i na przykład na K S pozycję, na tej grupce naszej, zobaczcie, podczas spadku myśmy cały czas szukali sobie tutaj miejsca do wejścia. Nikt się nie interesował pewnie na rynku, gdzie by tu wejść w monetę, prawda? No i tu jest na przykład nasze wejście pod wzrosty, prawda? Na One, czy to na przykład na R I F też szukaliśmy tutaj miejsca do przyłączenia się, prawda? E, więc pamiętajcie, na rynku e, szukamy wejścia jak spada, a nie jak rośnie. <clears throat> E, tutaj też, e, że tak powiem, e, prowadzę taką jeszcze grupę szkoleniową, więc tutaj już tę praktykę sobie robiliśmy i tutaj też, zobaczcie, szukaliśmy wejścia jak spada. To było nasze wejście pod wystrzał, już stake profitowane, e, pozycja cała zamknięta na trzydzieści procent. Ale słuchajcie, tylko i wyłącznie jak spada szukamy wejścia, nieodwrotnie, nieodwrotnie. Dobra, B T C, e, mówiłem Wam tydzień temu, w poniedziałek, <laughs> to już prawie tydzień, e, o tej zielonej strefie na dwadzieścia jeden pięćset osiemdziesiąt siedem. Myśmy to rozgrywali szybki long, szybki long. Tak jak mówiłem, będzie to jakaś reakcja, ale czy będzie duża, czy będzie mała, to tak naprawdę nie wiemy. Natomiast pod zagranie jak najbardziej. I to, co mówiłem, że jeżeli spadniemy niżej, to ja już Bitcoina nie rozgrywam. No i tak też się stało, co nie znaczy, że nie rozgrywałem rynku, prawda? Ponieważ tak jak mówię, tutaj na altach sobie pozajmowaliśmy fajne pozycje.
swingowe w tym przypadku, ale ogólnie rzecz biorąc Bitcoina nie tykałem. Dlaczego nie tykałem? Ano dlatego, że ten ruch dla mnie jest mało zrozumiały. Ok, mało zrozumiały. I teraz tak, tytuł brzmi odcinka, czy to jest nasz dołek na Bitcoinie. I teraz tak, nie wiem, <laughs> wiem, nie wiem. E, Natomiast wiem, co musi się zdarzyć, żeby duże prawdopodobieństwo tego dołka naszego na Bitcoinie był. Ok, było. Więc tak, pierwsza rzecz, właściwie jedyna rzecz, jaka musiałaby się zdarzyć, to przebicie trzydzieści dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest nasz O P S. Co znaczy O P S? To znaczy, że łamiemy cały trend. Oczywiście tu jest trend linia, ale nie sugerowałbym się tą trend linią. Pamiętajcie, że trend linie służą nam tylko do tego, że możemy wyznaczyć osłabienie trendu i to jest właściwie jedyna wiadomość płynąca z trend linii. Natomiast złamanie trendu musi przebiegać według pewnych schematów, a tym pewnym schematem jest złamanie właśnie tego szczytu na trzydzieści dwa trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Wtedy zaburzamy balans spadkowy i co może się wydarzyć? Może się wydarzyć pierwsza fala wzrostowa Hossy, ok? Hossy. Nie mówię o hossie, ja mówię, że może być to pierwsza fala wzrostowa Hossy. Jeszcze raz powtarzam, Bessa zaczyna się od najwyższego szczytu, Hossa zaczyna się od najniższego dołka, ok? Więc po złamaniu tego trzydzieści dwa trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i dalszych pozycjach w górę, szanse, że to był nasz dołek, <clears throat> mają osiemdziesiąt procent, ok? osiemdziesiąt procent, że to był nasz dołek i że już nie wybijemy niższego dołka. Ten dołek też tutaj ja skupowałem i też mówiłem wam na YouTubie, że tu będzie zatrzymanie. Pamiętajcie, że na każdym takim zatrzymaniu najlepiej jest coś kupić, prawda? A, a przynajmniej przytradować nawet, choćby nawet. Więc to warto zawsze rozgrywać. Gramy, kiedy szukamy wejścia, kiedy cena spada. Ok? I teraz tak. Jak to mogłoby przebiegać? Dokładnie tak samo jak historycznie, prawda? Tutaj, że tak powiem, historycznie zawsze mieliśmy to samo, niezależnie od roku, że tak powiem. Więc zobaczcie, tu jest Be-, tam zaczęła się Bessa, tu zaczęła się Hossa. I teraz tak, jak ktoś zna troszkę falowości, to wie, że to była pierwsza fala, to była korekta dla pierwszej fali, a to była kolejna fala. I tutaj już też dołka nie wybiliśmy, więc tutaj Hossa zaczęła się w dwa tysiące osiemnastym dokładnie roku. Ok? A to była po prostu korekta dla tej fali. I teraz możemy mieć podobny scenariusz, ale musimy najpierw to wybić, czyli to trzydzieści dwa tysiące dolarów musimy wybić. Wtedy możemy mieć do czynienia z pierwszą falą, czyli z dużym odreagowaniem. Pamiętajcie, że nie ma się co na rynku bać. Po dużych spadkach zawsze przychodzi odreagowanie duże, prawda? Więc tutaj tego odreagowania jeszcze nie było. Mieliśmy tu jedną korektę i ona może się powtórzyć i dalszy spadek. Gdyby tak było, no to też nie ma tu miejsca za bardzo, bo tu jest złamany O P S, aczkolwiek może być złamany w korekcie. Natomiast tak jak mówię, po złamaniu tego i reakcji wyższej, e, szanse, że to jest dołek, no dramatycznie rosną. W związku z tym ci, którzy czekali na dziesięć tysięcy, już się nie doczekają raczej, prawda? E, mogą się nie doczekać, o może tak. Więc jeżeli chodzi o Bitcoina, to ja nie gram, alty rozgrywamy, e, bo tak jak mówię, nie rozumiem ruchu, ale przystanki na Bitcoinie zrobione, są to takie przystanki, które będziemy obserwować, e, jak się tutaj cena będzie zachowywać, e, więc tutaj będziemy tylko obserwować, a na chwilę obecną będziemy tylko grać, e, Bitcoina. I teraz tak, jeszcze jedna monetka, którą warto byłoby zaobserwować, to jest audio. E, I e, co wam to mówi audio? Zobaczcie. Ok, pamiętacie, jak wam mówiłem o Litecoinie e, kilka odcinków temu? Dokładnie o tym, że to jest bycze, prawda? E, odwrócony O R G R, mówiłem, żeby też poszukać sobie tu wejścia. E, tak było, tak? A więc tutaj mamy taką podobną sytuację na audio. Troszkę inaczej to przebiega, ale bardzo, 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 bardzo podobnie. Czyli też bardzo, bardzo byczo, ok? No i tutaj na audio mieliśmy wczoraj próbę wejścia stąd. Natomiast nie wiem, czy ona się udała, bo osobiście nie grałem tego audio, ale chyba nie. Więc tutaj my też czekamy na jakieś potwierdzenie do wejścia. To oczywiście wczoraj dopiero zauważyliśmy, gdzieś tam ktoś rzucił tą monetę. Natomiast trzeba tu poszukać gdzieś okazji do wejścia i my to zrobimy. Czekamy na pierwszy strzał korekcyjny, czyli pierwszą korektę. Może być trochę niższa, jakakolwiek korekta i będziemy szukać tutaj się przyłączenia w audio. Targety to w zależności od tego, gdzie byśmy się przyłączyli, ale takimi pierwszymi, nawet w najgorszym miejscu gdzieś, no to jest dwadzieścia do trzydziestu procent takiego pierwszego targetu, ok? Więc to wygląda byczo, ale trzeba tutaj konkretnego wejścia poszukać. Myślę, że dzisiaj to zrobimy. Jak nie H, jak nie H cztery, to zrobimy sobie na H jeden przyłączenie, bo naprawdę warto. Tutaj na razie mamy taką ładną parabolę, więc fajne, fajnie by było, gdyby odbyła się tutaj korekta i będziemy tu szukać wejścia. Więc jak ktokolwiek ma jakąś wiedzę na temat analizy i zabezpieczania kapitałem, no to myślę, że powinien się tu zainteresować tym audio. Gdy, gdy tylko jakaś korekta się tu odbędzie, bo naprawdę wygląda bardzo fajnie pod zagranie w górę. Z dużym potencjałem, bo tu też mamy duże spadki, które jeszcze nie były odreagowane, prawda?
A do tej pory audio wszystkie spadki, że tak powiem, odreagowywał, prawda? Tutaj, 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 tu jeszcze tej reakcji nie było w górę. Więc tu będziemy na to też polować, ale też mamy jeszcze inne monetki, między innymi mamy F I L. Natomiast żeby, żeby nie przedłużać, no to, no to tutaj warto byłoby się zaczepić gdzieś w pozycję. I tego będziemy dzisiaj prawdopodobnie też szukać. Okej, okej. Zapraszam Was jeszcze na, zapraszam na kanał Julian Crypto. Tutaj mieliśmy małą pogaduchę u Juliana, Julian Crypto Krzysztof B. Jakby ktoś był zainteresowany, to można sobie obejrzeć. To było dwa dni temu, a dzisiaj Julian u nas na grupie na live'ie o dwudziestej na żywo. Także też grupowiczów zapraszam. Tyle. Słuchajcie, miłego weekendu Wam życzę. W poniedziałek niestety nie będzie analizy, nie będzie odcinka. Będzie prawdopodobnie dopiero za półtora tygodnia. <laughs> Troszkę daleko wiem, więc może się dużo pozmieniać, więc tutaj, że tak powiem, musicie już dalej sami sobie to ewentualnie, czy tam audio, czy, czy no właściwie audio musicie sobie ewentualnie już sami tutaj <clears throat> poprowadzić. Miłego weekendu, wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.